W jedenastym dniu wojny w Ukrainie na leszczyńskim rynku odbyła się trzecia manifestacja wyrażająca wsparcie dla uchodźców. Aleksandra Gemior, Łukasz Lewandowski i Grzegorz Jezierski, Polacy mieszkający w Bawarii, zorganizowali zbiórkę dla Ukrainy. Uzbierano dwa busy z przyczepką darów. Za pośrednictwem Dominika Lewandowskiego i biura posła Wiesława Szczepańskiego z Leszna pomoc trafi do najbardziej potrzebujących Ukraińców. Rozpoczęła się rekrutacja do leszczyńskich przedszkoli, która potrwa do dwudziestego piątego marca. Nabór prowadzony jest przez specjalną stronę internetową. Tuż przed godziną pierwszą w nocy, w sobotę piątego marca, w jednej z kamienic przy placu Metziga w Lesznie wybuchł pożar. Strażacy po ugaszeniu ognia w mieszkaniu znaleźli zwęglone ciało kobiety. Kultura dla Ukrainy była wspólną inicjatywą miejskich jednostek kultury. Każdy, kto może, także leszczyńscy przedsiębiorcy włączają się w pomoc dla ukraińskich uchodźców. W salonach Ciesiółka Autogroup organizowana jest zbiórka darów. Na prośbę ukraińskich służb konserwatorskich w Lesznie prowadzona jest zbiórka materiałów potrzebnych do zabezpieczania zabytków, gaśnic pianowych i proszkowych, koców gaśniczych i wełny mineralnej. trzysta czterdzieści osób stanęło w Karczmie Borowej na starcie biegu Tropem Wilczym. Impreza wpisała się w obchody Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych. pięćdziesięciu pięciu narciarzy i snowboardzistów stanęło na starcie Mistrzostw Leszna i Powiatu Leszczyńskiego. Zawody rozegrane zostały w Zieleńcu. Obostrzenia pandemiczne sprawiły, że tylko jeden autobus z gminy Śmigiel mógł dowieźć uczestników dziewiętnastych Mistrzostw Powiatu Kościańskiego w narciarstwie i snowboardzie. Zawody rozegrano na stoku Grapa w Zieleńcu.